Dawno, dawno temu w pewnej krainie niesamowitości ustalono, że ładnie, miło, fajnie i wspaniale by było, jakby kto król Adrian Zandberg zajmie się produkcją wszystkiego, co fajne. U W? Zbudowano więc państwową fabrykę butów. Produkowano w niej tylko trzy rozmiary, bo tak by było najtaniej. Lewy but był mniejszy od prawego, ale kogo by to obchodziło? Później powstała fabryka parasoli. Działała świetnie, dopóki nie przestało padać. Ale że trzeba było ratować miejsca pracy, które były naprawdę potrzebne, zaczęto dopłacać ludziom, żeby kupowali parasole i chowali je w szafach. Z czasem powstały kolejne fabryki, państwowa produkcja szczoteczek, naleśników i dętek rowerowych. Każda z nich zatrudniała ludzi, każda zjadała coraz więcej podatków, każda była niestety strategiczna. W końcu zabrakło pieniędzy, zabrakło energii, zabrakło motywacji i zabrakło obywateli. Wszyscy wyjechali, a ci co zostali umarli z nudów. Koniec. Po tej historii zadaliście sobie pytanie, po co komu produkcja państwowa, jak to syf i fujka? W dzisiejszym, w dzisiejszym materiale przyjrzymy się temu, czym jest produkcja państwowa, jakie argumenty podnoszą jej zwolennicy oraz jakie konsekwencje ekonomiczne niesie za sobą taki model działania. Pokażemy również, jak to zagadnienie oceniają klasycy liberalizmu gospodarczego oraz współcześni komentatorzy. Odwołamy się do myśli Henry'ego Hazlitta, Johanna Norberga i, i polskich autorów Wzlotu Białego Orła. Ale zanim przejdziemy dalej, mała słodka prośba. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, to zostaw subskrypcję i sprawdź nas też na TikToku i Twitterze. Całość oparta jest na książkach Ekonomia w jednej lekcji Henry'ego Hazlitta, Manifest Kapitalistyczny Johanna Norberga i Wzlotu Białego Orła, czyli to jest, czyli zbioru esejów polskich wolnorynkowców. Rozdział pierwszy. Czym jest produkcja państwowa? Zanim przystąpimy do dalszych rozważań, warto najpierw zrozumieć, czym jest produkcja państwowa. To sytuacja, w której władza nie tylko kontroluje gospodarkę, ale również sama staje się producentem. Państwo wytwarza dobra, dokonuje ich sprzedaży, bez ponoszenia zwyczajowego ryzyka, korzystając z publicznych funduszy. Rozdział drugi. Argumenty etatystów. Przed podjęciem działań przedstawimy kilka najczęściej podnoszonych argumentów przez zwolenników etatyzmu, aby je krótko wyjaśnić. Pierwszy to strategiczne sektory. Państwo nie może zależeć wyłącznie od zagranicznych korporacji w strategicznych sektorach jak energetyka, żywność, obronność, transport czy cyfryzacja. W obliczu wojny, kryzysu lub zerwania łańcuchów dostaw musimy polegać na własnych zasobach i technologiach. Drugi. Prywatny kapitał często nie inwestuje w projekty z długą perspektywą zysków. Firmy koncentrują się na szybkim zysku i wynikach kwartalnych, więc niechętnie angażują się w projekty, które mogą przynieść owoce dopiero za dekadę lub więcej. Trzeci. Zyski zostają w kraju. Kiedy firma należąca do państwa generuje zyski, nie trafiają one za granicę, a wzmacniają budżet krajowy. Teoretycznie zyski służą wówczas całemu społeczeństwu. Czwarty to tworzy miejsca pracy. Tworzenie miejsc pracy jest również postrzegane jako korzyść, ponieważ nowe miejsca pracy przyczyniają się do zwalczania bezrobocia i biedy, utrzymując młodych ludzi w mniejszych miastach. Piąty. Wolny rynek zawodzi. Kiedy prywatne sektory zawodzą, rząd ma moralny obowiązek interweniować w poszczególne obszary.
Rozdział trzeci. Obalanie wizji produkcji państwowej. Zła ekonomia spogląda jedynie na natychmiastowe skutki działań, podczas gdy dobra ekonomia ocenia skutki długofalowe. Jeśli rząd inwestuje w budowę fabryki, te fundusze nie zostaną wykorzystane przez sektor prywatny, gdzie mogłyby przynieść inne korzyści. Tworzone nowe miejsca pracy mogą być jedynie iluzją, jeśli są one wynikiem przesunięć finansowych, dokonanych wcześniej przez rząd. Strata w prywatnym przedsiębiorstwie oznacza bankructwo, natomiast w przypadku instytucji państwowej zwiększenie dotacji. Kapitalizm pozwala na eliminację nieudanych pomysłów z rynku, gdzie w sektorze publicznym porażka bywa tolerowana, a następnie wspierana finansowo. Jeżeli rząd tworzy nowe przedsiębiorstwo, nie działa na zasadach konkurencji. Używa swojej przewagi. Państwo, które decyduje się produkować, staje się rywalem własnych obywateli, dlatego jest to gospodarczym sabotażem. Kapitalizm nie jest systemem idealnym, ale działa na zasadach wolności. Jeśli coś ma wartość, rynek to zademonstruje, a jeśli nie ma, zostanie z rynku wyeliminowane. Produkcja państwowa nie respektuje tego mechanizmu, dlatego często kończy się to niepowodzeniem i wstydem. Rozdział kolejny. Wizja Henry'ego Hazlitta. Henry Hazlitt reprezentuje klasyczne liberalne podejście do ekonomii, w którym wolny rynek jest jedynie skutecznym mechanizmem koordynacji działań społecznych. Produkcja państwowa to dla niego złudzenie dobrobytu, które pomija długofalowe koszty. Hazlitt naucza, że rząd niczego nie produkuje, jedynie przemieszcza zasoby, które wcześniej odebrał podatnikom. Również koszty alternatywne interwencji państwowej są ignorowane. To, że państwo stworzyło sto miejsc pracy, nie oznacza, że nie zniszczyło dwustu innych. Państwowa produkcja wypacza rynek, bo nie działa pod presją konkurencji, a straty są przerzucane na obywateli. Otwórz cudzysłów. Nie ma nic prostszego, jak stworzyć iluzję zatrudnienia przez wydawanie cudzych pieniędzy. Zamknij cudzysłów. Henry Hazlitt, Ekonomia w jednej lekcji, rozdział publiczne roboty oznaczają nowe podatki. Dla Hazlitta rynek jest procesem odkrywania informacji. Gdy państwo próbuje go zastąpić, prowadzi do marnotrawstwa i stagnacji. Rozdział kolejny z rzędu Wizja Johanna Norberga. Norberg to nowoczesny obrońca globalizacji i kapitalizmu. Jego wizja opiera się na przekonaniu, że wolny rynek to system, który najlepiej alokuje zasoby i rozwiązuje problemy. Nawet jeśli jego rezultaty to są czasem nierówne. Norberg wskazuje, że państwowe firmy są nieefektywne, bo nie mają zachęty do poprawy jakości czy redukcji kosztów. Innowacje pochodzą z sektora prywatnego, który lepiej reaguje na potrzeby konsumentów. Produkcja państwowa to często forma klientyzmu politycznego, gdzie decyzje są motywowane interesem partii, a nie realnym zapotrzebowaniem. Otwórz cudzysłów. Rządy myślą w kategoriach kadencji, nie pokolenia. Ich inwestycje są najczęściej pokazowe, nie przyszłościowe. Manifest kapitalistyczny, rozdział Kapitał jako siła dobra. Norberg przyznaje, że wolny rynek nie jest doskonały, ale jego zdolność do autoregulacji i adaptacji jest bezkonkurencyjna. Rozdział również kolejny z rzędu Wizja autorów Wzlotu Białego Orła.
Wzlot Białego Orła to zbiór esejów stworzony przez polskich ekonomistów i publicystów związanych z ruchem libertariańskim. Skupia się na krytyce etatyzmu i gospodarczego nacjonalizmu w polskich y, warunkach. I główne tezy to, że państwo nie jest neutralnym aktorem, lecz uczestnikiem rynku z niesprawiedliwą przewagą. Również to, że produkcja państwowa ogranicza konkurencję, a przez to prowadzi do niższej jakości i wyższych kosztów. Również rządowe przedsiębiorstwa są zabezpieczone politycznie, więc mogą funkcjonować mimo strat i niekompetencji. Otwórz cudzysłów, gospodarka państwowa to nie ekonomia, to teatr. Wszystko gra, póki są dotacje i cierpliwi podatnicy. Zamknij y, cudzysłów. Wzlot Białego Orła, esej etatyzm w, w, pff, etatyzm w praktyce. Polscy autorzy argumentują, że wolność gospodarcza to warunek rozwoju, a rola państwa powinna ograniczać się do egzekwowania prawa, nie bycia graczem w grze. Jeszcze na sam koniec chcę zaprosić do subskrypcji, do wejścia na naszego Twittera i tam zostawienia nam czego, followa. Mega nas to rozwija, jesteśmy szczęśliwymi tymi, będziemy bardziej szczęśliwymi ludkami. Ogólnie będzie mi bardzo miło, będzie Estikowi miło, Mapolowi, komuś jeszcze. Mi będzie przede wszystkim miło, bo to z mojego materiału się o tym dowiedzieliście, naprawdę. Ja teraz mówię z uśmiechem to, gdyż jestem bardzo szczęśliwy teraz. Jestem szczęśliwą osobą. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca.